Hejo, tutaj Judyta i Marika i zapraszamy Was dzisiaj na coś troszkę innego, w sumie na taki pierwszy film, który zapoczątkował to wszystko. Są to Święta w Hogwarcie, które nagrywaliśmy w zeszłym roku na konkurs na Instagramie. Więc no, zobaczycie, wiecie, jak to przez rok się wszystko rozwinęło troszkę.
Występują Harry i Ron.
<laughs> Tak, i Skaps.
<laughs> A przy okazji chciałybyśmy Wam po prostu życzyć świąt zdrowych, myślę przede wszystkim wesołych, szczęśliwych, w gronie rodzinnym, może białych, zobaczymy, dużo prezentów, szczególnie takich z Harry'ego Pottera. No i co? No i po prostu dziękujemy Wam za to, że tutaj jesteście, że jest Was coraz więcej, bo gdyby nie Wy, to tego wszystkiego by tutaj nie było. Więc zapraszamy Was na film, mamy, wam nadzieję, mamy nadzieję, że Wam się spodoba.
Wesołych świąt, Harry!
Wesołych świąt. A co to takiego?
A, dzieło mamy. Ty dostałeś podobny.
Są dla mnie prezenty?
Tak. Zobacz sobie.
Twój ojciec zostawił to u mnie, zanim umarł. Czas, by wróciło do ciebie. Korzystaj mądrze.
Co to?
Coś jakby płaszcz.
No jazda, wkładaj.
Jeju. Nie widać ciała!
Już wiem, co to jest. Normalnie peleryna niewidka.
Jestem niewidzialny?
Rzadko spotykana. Ciekawe od kogo.
Tego nie wiem. Tylko jest... Korzystaj mądrze.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!